Witam. Ostatnio jestem trochę zawalony pracą, przez to nie było odcinków i nie miałem za bardzo pomysłu, ale teraz znalazłem coś ciekawego. Otóż przez następne kilka odcinków może zajmiemy się zbudowaniem tego generatora Colpittsa przy użyciu parametrów S. A dokument jest dosyć stary, sprzed ponad 40 lat. A tak muszę go jeszcze przejrzeć, przeanalizować. Ale już widzę, że chodzi o to, żeby maksymalnie zdestabilizować tranzystor, czyli współczynnik Roleta K mniejszy od 1, na wrotach wyjściowych i wejściowych współczynniki odbicia równe 1. To powinno doprowadzić do oscylacji. Na końcu jest jeszcze taki programik napisany chyba, ja wiem, w Basicu, żeby znaleźć, przeiterować wartości pewnie indukcyjności. Po drodze zamiany jeszcze na macierze admitacyjne i impedancyjne. Co my tu jeszcze mamy? O, algorytm jest jakiś do przejrzenia. Aż 20 V. Pewnie, żeby zachować małosygnałowość, bo te parametry są mało sygnałowe po drodze. No nic, to taki oto teaser. Wyczekujcie następnych odcinków. Na razie, cześć.